Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku bearebike w internetach. W dniu dzisiejszym porozmawiamy krótko i treściwie na temat, co zrobić, kiedy staliśmy się już nabywcą tego pojazdu, jak go użytkować, na co zwrócić uwagę. Punkt pierwszy, czyli ładowanie pojazdu. Zawsze na początku podłączamy ładowarkę do kontaktu, a dopiero potem do gniazda ładowania. Gniazda ładowania są różne. W Twoim modelu może być z klapką, może być bez klapki. Zawsze jednakże najpierw do kontaktu, potem do gniazda ładowania. A odłączamy po zakończonym ładowaniu odwrotnie. Czyli najpierw odłączamy od roweru, a potem ładowarkę z gniazdka. Nie trzymamy ładowarki podłączonej w gniazdku przez cały czas, ponieważ może się ona zepsuć. Nie jest do tego dostosowana. Bywały takie przypadki, także mówię od razu. W momencie, kiedy ładowarka się naładuje, znaczy w momencie, kiedy ładowarka naładuje nasz pojazd, odłączamy ładowarkę po fazie balansowania baterii. Faza balansowania baterii jest zawsze oznaczona na ładowarce. To był punkt pierwszy. Punkt drugi. Zawsze przed każdą jazdą sprawdzamy naciąg śrub mostka, naciąg śrub hamulców przednich, tylnych, T, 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 jak i zawieszenia. Mówię Wam to dlatego, ponieważ mi samemu nawet półtora miesiąca temu odkręcił się przedni zacisk i w górach niedaleko Bielska-Białej no, zjeżdżałem ze stoku bez przedniego hamulca do momentu, kiedy się nie zatrzymałem. Ta droga hamowania była rzeczywiście długa i sam zaniedbałem to, mimo że Wam też mówię, żebyście o tym pamiętali. Także punkt drugi, sprawdzamy naciąg wszystkich śrub przed każdą jazdą. Wszystkie śruby są przez nas zawsze mocowane na klej, ale jako że są tak duże wibracje w tych pojazdach spowodowane tym, że jeździmy z dużą prędkością, zawsze sprawdzamy naciąg tych śrub. Punkt trzeci to dbamy o nasze zawieszenie przednie i tylne. Słuchajcie, producenci amortyzatorów rowerowych, downhillowych, które są narażone na duże obciążenia, zalecają najczęściej, żeby w takich amortyzatorach co nawet 150-250 km robić serwis oleju w amortyzatorze. Ja rozumiem, że jeżeli chodzi o e-bike'i, to te 250 km jesteśmy w stanie zrobić w jeden dzień, jednakże no, takie są cykle serwisowe tych amortyzatorów. Ja sam jednakże polecam Wam, aby wymieniać olej w amortyzatorze przednim raz na 500 km. Jest to naprawdę proste. Jeżeli chodzi o amortyzator tylny, przynajmniej dwa razy w sezonie. Szczególnie jeżeli rozmawiamy o amortyzatorach typu dnm i innych amortyzatorach z niższej półki. Jeżeli mamy amortyzatory z wyższej półki, czyli jakieś Marzocchi, Fox, Ohlins w szczególności. Dbamy o to, aby ten olej był wymieniany mniej więcej w terminie, z tego względu, że potem koszta serwisowe, jeżeli tego nie dopatrzymy, no będą zdecydowanie wyższe. Punkt czwarty to hamulce tylni i przedni. Jeśli chodzi o hamulce, słuchajcie, pamiętamy o wymianie klocków hamulcowych i tarcz hamulcowych. My na serwisie łatwo jesteśmy w stanie poznać, kto jest doświadczonym riderem, a kto mniej doświadczonym. Z tego względu, że osoby doświadczone, które umieją jeździć na tego typu jazdach, mają doświadczenie na przykład w motocrossie, najczęściej zużywają klocki hamulcowe przednie raz w roku, a tylnie prawie wcale. Natomiast osoby niedoświadczone potrafią zajechać tylnie klocki hamulcowe nawet w 100 km, kiedy jeżdżą po mokrej nawierzchni. Jaka jest różnica? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ słuchajcie, osoby niedoświadczone używają najczęściej najpierw hamulca tylnego, a potem dociągają hamulec przedni, co jest karygodnym błędem. Zawsze na początku hamujemy hamulcem przednim, a potem kontrujemy hamulcem tylnym. Tak samo jak ma to miejsce w motocyklach. Dzięki temu klocki hamulcowe starczą nam na o wiele dłużej, a siła hamowania jest zdecydowanie większa. Najczęściej w naszych pojazdach robimy w ten sposób, że wyłącznik silnika, czyli kontaktron, montujemy tylko i wyłącznie w hamulcu tylnym, w hamulcu przednim nie montujemy żadnego kontaktronu, z tego względu, że kiedy jeździmy w terenie i umiemy jeździć, w momencie kiedy wchodzimy w zakręt, dohamowywujemy hamulcem przednim i zarzucamy tył, wyciągając go na manetce gazu. W momencie, gdybyśmy dawali kontaktron na hamulcu przednim, no byłoby to niemożliwe, ponieważ silnik musiałby napędzać się od nowa, no co by też skutkowało jego większym grzaniem. Zawsze, ale to absolutnie zawsze zakładamy kask. Kask ze szczęką. Oczywiście mówię tu o pojazdach z naszej stajni, naszego typu, o pojazdach o dużej mocy, ale nawet tych pojazdach, które są z serii Legal, które mają małą moc i duży zasięg. Zawsze do nich zakładamy kask ze szczęką. Dlaczego? Ponieważ no, nasze zęby w kontakcie z krawężnikiem nawet przy 10 na godzinę totalnie tego nie wytrzymają. Rzecz kolejna to oczywiście zbroja, ochraniacze na kolana i buty. Buty mają chronić naszą kostkę, tak? Kiedy idziemy na bok, kiedy stawiamy powierzchnię na nierównej, miękkiej powierzchni, mamy mieć pewne oparcie stopy na terenie, a nie skręconą kostkę. Ochraniacze kolan chyba nie muszę wyjaśniać, nie oszczędzamy na tym. Nie zakładamy jakichś ochraniaczy typowo rowerowych, gąbkowych, zakładamy ochraniacze Plastikowe z dużymi wypełniaczami, a najlepiej, abyśmy założyli ortezy. Jednakże zdaję sobie sprawę, że koszt ortez to jest nawet kilka tysięcy złotych na jedną nogę. Jednakże jeżeli macie taki budżet, dysponujecie tym budżetem, nie oszczędzajcie na tym, ponieważ <laughs> kolana są naprawdę trudne do odtworzenia nawet przez najlepszych lekarzy. Jeżeli mamy możliwość, zakładamy buzel oraz kołnierz, ponieważ wszelkie spotkania z drzewem na misia najczęściej kończą się złamaniem barku albo obojczyka. Nie jest to przyjemne, rekonwalescencja trwa długie miesiące i każdego roku jest grupa klientów, niestety, która doznaje takich urazów. Co zrobić? Takie życie, taka zabawa. Następny punkt to użytkowanie pojazdu. Słuchajcie, tych pojazdów nie można zostawiać rozładowanych do połowy, na przykład na czas przechowywania. Najlepiej, abyście te pojazdy ładowali po każdej jeździe. Nieważne, czy rozładujecie pojazd 10, 20 czy 50%. W momencie, kiedy wrócicie do domu, do ładowarki, czy nie wiem, dojedziecie do pracy, naładujcie ten pojazd do pełnej baterii. W momencie, kiedy z tego pojazdu nie korzystacie, bo na przykład jest zima, pamiętajcie o tym, aby ten pojazd minimum raz w tygodniu podłączyć do ładowarki celem wybalansowania baterii. W momencie, kiedy nie użytkujemy pojazdu, pojazd dalej zużywa energię. Nie ma czegoś takiego w tych pojazdach, że jest nieużytkowany, jest wyłączony i bateria nie jest zużywana. W tych pojazdach jest system BMS, który dba o to, aby zapewnić nam bezpieczeństwo użytkowania tej baterii, ale on również pobiera jakąś energię. I ten system BMS zużywa tą baterię. Dlatego jeżeli na przykład nie ładowaliśmy baterii przez całą zimę, na przykład 4 miesiące, często zdarza się tak, że taka bateria może być wyładowana kompletnie do zera. Wtedy podniesienie takiej baterii może się wiązać naprawdę ze straszliwymi kosztami. Tak? Także nie zawsze można ją podnieść z tych 0 V. No i baterię po prostu trzeba wymienić. Także pilnujemy o tym. Także pilnujemy tego, aby tą baterię minimum raz w tygodniu podłączyć do ładowarki celem wybalansowania. Jak wiecie, my oficjalnie na nasze baterie dajemy tylko i wyłącznie pół roku gwarancji. Taką gwarancję dają na przykład wszelcy producenci osprzętu elektrycznego. Dlaczego tylko pół roku? Słuchajcie, mamy w Polsce dwie pory, które są zdradliwe dla baterii. Porę gorącą, czyli lato, i porę zimną, czyli totalną zimę. W momencie, kiedy użytkujemy baterię, użytkujemy nasz pojazd i zostawimy go na pełnym słońcu, na przykład na cały dzień od lipcowego poranka do lipcowego wieczoru, kiedy mamy prawie 40 stopni, to ta komora baterii nagrzewa się naprawdę, potrafi nawet do 80 stopni. W momencie, kiedy użytkujemy, znaczy w momencie, kiedy nagrzejemy tą baterię do tych temperatur, ta chemia w tych ogniwach, no niestety może ulec degradacji. No i bateria niestety, ale także ulegnie degradacji. Nie od razu, po kilku miesiącach, tak? Ale będzie to i wyłącznie spowodowane naszą winą, ewentualnie naszą niewiedzą. Dlatego mamy taką porę i w momencie, kiedy nie dbamy i nie szanujemy baterię, no to niestety straci ona na swojej żywotności. Z drugiej strony mamy porę zimną, czyli na przykład zostawimy sobie w lutym nasz pojazd na noc na dworze i on nam zamarznie przy minus 15. W momencie, kiedy bateria nam zamarznie, ta chemia w środku nam zamarznie, włączymy ten pojazd, on będzie działał, tak? I w momencie, kiedy zaczniemy go użytkować, on będzie miał strasznego muła, ta bateria nie będzie dawała swojej wydajności i tak dalej, do momentu, kiedy ona się nie rozgrzeje, bo bateria się rozgrzewa w rytm użytkowania, tak? Jednakże taki zabieg zamarznięcia baterii również nie jest dla niej dobry. Dlatego też, kiedy taka bateria nam zamarznie, możemy się spodziewać, że po kilku miesiącach znowu będzie złomnie bateria. Znamy przypadki, szczególnie spod koła podbiegunowego, kiedy klientom ze Skandynawii zdarzało się zostawić taki pojazd na zewnątrz w nocy. Temperatury były bardzo mocno ujemne, nie mieli systemu podgrzewania Polar Edition. No i taka bateria po sezonie miała rozjazdy nawet 0,8 V na jednej sekcji. Punkt ostatni to nie tuningujemy naszych pojazdów, opierając się na grupach facebookowych i forach internetowych. Już Wam tłumaczę dlaczego. My wszystkie nasze pojazdy, moc w tych pojazdach ustawiamy na wydajność danych pakietów baterii, danych sterowników i przede wszystkim przekroju danych przewodów. Większość naszych sterowników ma możliwość samodzielnej edycji poprzez podłączenie przez port Bluetooth, poprzez port USB. I ci, którzy mają jakąś wiedzę w tym temacie, próbują takich samodzielnych zmian, które często po jakimś czasie kończą się awarią sterownika, awarią baterii, a w najlepszym przypadku spaleniem silnika. Gwarancje z tego tytułu nie są rozpatrywane pozytywnie, ponieważ wiemy, kiedy nastąpiła dana zmiana mocy w sterowniku, ponieważ podwyższenie mocy wiąże ze sobą spalenie takich podzespołów, które się palą tylko w takim przypadku. I jest nam bardzo łatwo dojść, kiedy oprogramowanie było modyfikowane. Rozumiem, że zajawkowość naszych klientów w stosunku do pojazdów elektrycznych jest naprawdę duża i każdy chciałby osiągnąć więcej, więcej i więcej. Jednakże możemy to porównać do sytuacji, kiedy na przykład kupujemy nowy samochód w salonie samochodowym i zaraz po kupnie chcielibyśmy modyfikować jego oprogramowanie, wgrywać mu program, nie wiem, do wydajniejszej pracy turbiny i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy robimy takie coś, no tracimy gwarancję. I tak samo jest w tym przypadku, także pamiętamy o tym, żeby samemu nie modyfikować oprogramowania sterowników. My zawsze zostawiamy Taką dozę, o czym jesteście informowani przy odbiorze naszych pojazdów, że w momencie, kiedy chcielibyście zmienić jego parametry, możecie to zrobić bezpośrednio u nas. My to robimy oczywiście za darmo. Zostawiamy sobie około 10% modyfikacji w jedną z trzech stron. Przyspieszenia, zasięgu lub prędkości maksymalnej. Wy jako klienci możecie wybrać, w którą stronę tego trójkąta chcecie iść z modyfikacją osiągów. Pójście w daną stronę modyfikuje także pozostałe dwa parametry. Jesteście o tym informowani i zawsze, kiedy chcecie, aby Wam jakoś te osiągi zmodyfikować, zawsze jest taka możliwość bezpłatnie. Ja osobiście na koniec zapraszam Was do odwiedzenia kanału eWheelie, który prowadzi Artur, gdzie dowiecie się więcej informacji na temat użytkowania pojazdów, na temat tego, jak jeździć. Ja sam również przygotowywuję jakieś materiały na ten temat, na przykład jak zjeżdżać z górki, jak podjeżdżać pod górkę, tak aby nie zrobić sobie krzywdy, czyli nie przelecieć przez kierownicę albo za siodełko. Tymczasem odsyłam Was do kanału eWheelie, gdzie jest naprawdę bardzo dużo wiedzy, zarówno w języku polskim, jak i angielskim. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli uznajesz, że ten materiał przyniósł coś wartościowego do Twojej wiedzy, zostaw łapkę w górę i komentarz pod filmem. Naprawdę czytam wszystkie Wasze komentarze i bardzo, bardzo dużo przyjemności sprawiają mi te merytoryczne. Także jeżeli macie jeszcze jakieś swoje spostrzeżenia co do użytkowania pojazdu elektrycznego, zostawcie je pod filmem, tak aby przyszli widzowie mogli się z nimi zapoznać oraz wyciągnąć swoje unikalne wnioski.